Myślałam sobie już, że mnie jakiś szał ogarnie, bo to wyszło tak koszmarnie, że ani rusz, ani naprzód, ani wstecz. Tylko schować się do szafy, bo jak wybrnąć z takiej gafy, no potworna rzecz. Zaprosiłam ich na party, nie w tym celu, żeby im robić na złość jakieś żarty w stylu bardzo złym. Zaprosiłam osiem osób i szatański jakiś traf to wykręcił w taki sposób, bo był Jaś z Felą, Miś z Dzitką, Staś z Felą i Ryś z Lidką. I wypadło osiem gaf, bo Lidka była pierwszą żoną Jasia, a Hela była pierwszą żoną Stasia, a Lidka była pierwszą żoną Misia, a Dzitka była pierwszą żoną Rysia, a drugą żoną Rysia była Lidka, a drugą żoną Stasia była Hela, a drugą żoną Misia była Dzitka, a drugą żoną Jasia była Fela. Nic nie wiedziałam, dopiero teraz wiem. Ale rzecz cała jeszcze nie w tem. Spojrzeli się po sobie i od razu oczy w słup. Zrobiło się jak w grobie, każdy zbladł jak trup. Krew im odeszła z lic, przestali wprost oddychać, Jaś zapytał się, co słychać? Hela na to, nic! Ktoś bąknął, widząc mnie i te cztery blade damy. My się chyba wszyscy znamy. Ryś powiedział, nie. Myślałam w pewnej chwili, bo nie wiedziałam, o co szło, że się zaraz będą bili wszyscy. Jaś, Fela, Miś, Dzitka, Staś, Hela, Ryś, Lidka. Bo najgorsze było to, że Lidka była trzecią żoną Stasia, a trzecią żoną Misia była Hela, a Dzitka była trzecią żoną Jasia, a trzecią żoną Rysia była Fela, a czwarta żona Jasia właśnie Fela pół roku temu była z Misiem i dla Misia się rozwiodła z Rysiem. A po niej żoną Rysia była Hela, a Helę właśnie rzucił Jaś dla Dzitki, a Dzitka, choć jest dzisiaj żoną Misia, podobno wciąż zazdrosna jest o Rysia, więc Hela z Dzitką nienawidzą Lidki. I każdy siedział zły i lodowaty. I komplikacja była niebosiężna, bo każdy z każdym był już raz żonaty.
I każda z każdym była raz zamężna. Patrzę na osiem naburmuszonych gęb, ale to nic. To dopiero wstęp. Pomyślałam, do złej gry trzeba robić dobre minki. Proponuję jakieś drinki prędko. Raz, dwa, trzy. Najpierw koktajl, potem gin, potem whisky znów bez wody, żeby tylko pękły lody. I poznaję z min, że już nastrój towarzyski, że już uśmiechają się. No to znowu gin i whisky, bo ratować chcę. Gdy jest taka sytuacja, no to znów dolewam im. Nagle nowa komplikacja, nagle Jaś, Fela, Miś, Dzitka, Staś, Hela, Ryś, Litka. Zapomnieli? Kto jest z kim? Czy Litka jest obecnie żoną Jasia? Czy Hela jest za Misiem, czy za Rysiem? Bo Fela mówi, że pamięta Stasia, ale nie wie, czy przed Jasiem, czy po Rysiu. O jedenastej każdy był wstawiony. Wypili whisky, gin z angosturą. Jest czterech mężów, siedzą cztery żony i każda z każdym. Tylko który z którą? Wypili bruderszaft i wciąż nie wiedzą. I radzą, jak rozwiązać komplikacje. Ołówki dałam im, teraz siedzą. Próbują stworzyć wszystkie permutacje. Jest piąta i nie wyszło nic nikomu. A jeszcze nowych komplikacji mnóstwo. Nie mogą ani rusz spać do domu, bo z cudzą żoną iść to cudzołóstwo! Ja znam te panie, tu każdy o nich wie, że z nimi żadne tam takie coś, o nie! Rozwód, rzecz ludzka, życiowych wynik prób, ale przed spaniem koniecznie ślub!